Siemanko kochani, ja jestem Tysiuulka, witam was na moim kanale. Dzisiaj dość nietypowy odcinek, bo z C S A. Ci, którzy są na streamach, to wiedzą, że nienawidzę C S A. Czy nie nienawidzę. Denerwuje mnie on. Ale dzisiaj będziemy sobie otwierać skrzyneczki. Otworzymy kilka skrzynek nowej operacji i skrzynki ze gwiazdeczki. Yy, w swoim życiu otworzyłam jedną skrzynkę, z której totalnie nic ciekawego nie dostałam. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej. Ostatnio dostałam też skrzynkę ukąszenia węża, więc stwierdziłam, że, że kupimy też do niej klucz. Możemy sobie ją w sumie otworzyć jako pierwszą. <laughs> Ja pierdzielę. Rękawice są do wygrania, rękawice. Ta, już wygrywamy. Nie, no to będzie totalnie, ja nie wiem. Ja się totalnie niczego nie spodziewam, ale fiolet... To było <laughs> super, fantastycznie. Zaczęło się... O. Okej, dobra. Fajnie było, pomiędzy dwoma fioletowymi. Tutaj jest ta A W P całkiem spoko. I Deagle. Ale w sumie U S P. I ten Glock też jest spoko, także... Także mam nadzieję, że coś fajnego będzie. Chociaż tak tro... Mm, okej. Okay. Czyli nic fajnego. Co to? Aha, pierwszy skin. Okej, okej, nie ma problemu. Ogólnie jak to ogląda... Mhm. <laughs> Ogólnie jak to oglądacie, jestem na urlopie w Polsce, więc nagrywam wam filmy troszkę na zapas, żebyście mieli co robić, jak nie będzie streamków. <laughs> I miałam nadzieję, że będzie jakoś fajnie. Co to był za skin? Trzeci. Nie no naprawdę, chciałabym chociaż coś, jedną fajną rzecz dropnąć. Jedną. No ale... Chociaż już była piąta rzecz. Piąta rzecz. Potwieramy sobie trochę z każdej skrzynki po troszku. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale chyba to nie wyjdzie. C Z K była czwarta. No niby nie leci aż tak beznadziejnie, bo nie lecą pierwsze, ale lecą i tak szare. No właśnie. Kurde, tych nie chcę za bardzo otwierać, bo one są troszkę... Znaczy, w sumie kupiłam te sto gwiazdek, a one są za, za duży gwiazdek. Ale możemy to otworzyć. Potem przejdziemy jeszcze do tamtych skrzyneczek. Nie no. Ej, ale dobra. A, to był i tak najgorszy skin, ale był fioletowy. Ej, to chyba git. Znaczy, no to są same fioletowe. <laughs> Ale może nie będzie najgorsza. Znaczy, podejrzewam, że to będzie najlepsza, że... O. Ej, ale ta A W P jest spoko.
Czekajcie, gdzie to było? Tu. <clears throat> Czyli była druga, okej. Okej. Ale A W P jest spoko. I czy jest w ogóle za jedną gwiazdkę? To one są mega tanie wtedy. O, i ten rewolwer jest, te, jest też zajebisty. O, i to jest najlepsza rzecz w ogóle z tej skrzynki. Ej, czyli jednak, jednak coś nam wychodzi. PogChamp? No dobra, ten Deagle jest tragiczny. A, i był tutaj, okej. Dobra, to możemy otworzyć cztery te skrzynki, żeby się tam ten... No, znowu ten Deagle. Dobra, jeszcze jedna. Ej, dobra, ale ten rewolwer był git. No to już nie jest aż taki git. Y, może, może otworzymy... O, jak to teraz wygląda w ogóle? Mamy te dwie fioletowe rzeczy i tu są ciemno-niebieskie teoretycznie, a tu są te szare. No dobra, możemy otworzyć yy, tą skrzynkę. Jezu, jak ja bym trafiła kosę, to by było coś... Chciałabym, chciałabym bardzo. Proszę, fioletowy, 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 fioletowy. Czy mo... No nie! Chociaż tamten bym... No. Okej, nie ma problemu. Ale nie, no tyle fioletowych przeleciało. Chociaż jeden fioletowy niech pyknie. Jeden. No cały czas jakieś fioletowe lecą. Mogę? Nie mogę. Okej, nie ma problemu. Dzięki. Okej, to, to pootwieramy jeszcze te. Naprawdę, ja, ja nie spodziewałam się czegoś wow. Ale myślałam, że pójdzie troszeczkę lepiej. Chcę chociaż tego uspa, bo nie mam teraz uspa do grania. I jakby był ten usp, byłoby fajnie. Okej, nie ma problemu. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodoba, bo ogólnie ja totalnie... Znaczy, siedzę sobie, otwieram to, totalnie nie wiem, do, o czym mam do was mówić. <laughs> Odcinek taki... Mm, mam nadzieję, że wam się spodoba. Mi by się na pewno bardziej podobał, gdybym coś jednak trafiła dobrego, a nie Negewa. Jezu, Negev. Ej, ale ten Negev... O, on jednak jest jeszcze... O. Jednak mimo wszystko on jest... Yy... po środku. Tak, już bliżej tego fioletowego, czyli jednak są jakieś szanse na, na coś lepszego. No dobra, jednak nie. Okej. Ile mamy jeszcze gwiazdek w ogóle? <gasps> O! Fioletowy! Ej, to jest git. Jest git! A, bo to... <laughs> Już to są same fioletowe.
Nieważne. Ej, ale tu jest spoko, bo... O, drugi. Tutaj przynajmniej można, bo tu są też za cztery gwiazdki i tutaj też. Teoretycznie tutaj można wygrać czerwone skiny, ale tutaj są gwarantowane fioletowe. Więc to jest spoko. Mam jeszcze trzydzieści osiem gwiazdek. Okej. Ej, w sumie spoko otwierać te fioletowe. Bo jest... O, i ta A W P jest naprawdę spoko. Ale no ja mam w StatTraku jakąś ładniejszą. Więc pewnie nie będę jej używać. Okej. Okej. Kurczę, proszę coś fajnego. Prosimy. Okej. Hm. Chyba proszenie nic nie daje. No, wydaje mi się, że nie. Tak, tak, chociaż tego uspika. O, ten usp był piękny. Proszę. Czemu takie gówno z tego leci? Dobra, idziemy. Dobra, zrobimy tak. Mamy dwie te awki i dwie petki. Jeśli ktoś by chciał, to, to możemy zrobić tak, że jak wrócę z Polski, to może, nie wiem, jeśli chcecie, to może wstawiajcie swoje trade linki w komentarzu i może zrobimy tak, że, że wtedy z komentarzy wylosujemy dwie osoby, które dostaną. Jedna osoba dostanie awkę, jedna petkę. Są te fioletowe skiny, więc jest całkiem git, myślę. Nie wiem, możemy tak, tak zrobić. Myślę, że możemy tak zrobić. Jeśli będziecie chcieli. Dobra, proszę, coś dobrego. Proszę, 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 proszę. No tyle fioletowych skinów przylat... O! Dobra, ej, ale jest ładny U S P. Pomimo tego, że on jest niebieski, podoba mi się, będę miała U S P-a do grania. On jest git. Dobra, otworzymy jeszcze jedną tą skrzynkę. Pierwsza i pierwsza. Proszę, ale ten digelek też jest przepiękny. No, ta awka też jest kozak. W ogóle cały czas lata ten famas i, i ten mag. Fajnie by było trafić chociaż jedną z tych rzeczy. Bo one cały czas przelatują. I M P dziewięć jeszcze. Proszę. No nie, no czemu berety? Kto gra w ogóle beretami? One są w sumie całkiem spoko. Ej, w ogóle nie są zniszczone. One muszą mieć ten. I nie wiem, Factory New czy coś, ale są ładne. Są ładne. No. Hmm. Fajnie by było coś wygrać, no. Może otworzymy to jeszcze i będzie więcej do rozdania czegoś? Nie wiem.
No kto by to chciał? Ej, niby to jest najlepsze. No okej. Nie, mamy czternaście gwiazdek, możemy to pootwierać, bo tu jest ten ładny U S P, jest ta... Y, ten Glock. Proszę. Okej. Czy tu jest coś fajnego? No tutaj też jest ten U S P i ta M K. I te, na koniec jest jeszcze ta skrzynka zostawiona. Może z niej coś będzie ciekawego. Tutaj nie ma nic w sumie. Yy, ta peczka jest całkiem spoko, ale no nie wiem, wolę tutaj chyba. Albo pójdziemy jeszcze w te fioletowe skiny. Kurczę, no i nie mamy. Nie mamy gwiazdek. Możemy iść jeszcze tutaj to pootwierać. No w sumie tu też nie ma nic ciekawego, same niebieskie. No dobra. Wykorzystamy wszystkie gwiazdki. No, ten Deagle najgorszy. Ten rewolwer był jeszcze spoko. Znaczy, no niby najlepszy, ale chyba kolory są takie same. Aug. Okej, no dobra. Ostatnia skrzyneczka, widzowie. Jezu, proszę, żeby wypadł chociaż fioletowy skin. Chociaż fioletowy. Ostatnia. Ostatnia. No nie. I na sam koniec dostajemy brzydkiego bizona. Naprawdę, ja nie pokładałam jakichś wielkich nadziei w tym openingu. Gdybyśmy nie otwierali, otwierali tamtych fioletowych tych, to w sumie nic byśmy nie dostali. Bo to wszystko, tą A W P, yy, Glocka i C Z K dostaliśmy yy, z tych fioletowych, więc teoretycznie nic by nie było. Na pewno będę sobie używać tego U S P a, bo, bo jest okej. Jest okej. No i w sumie tyle. Nic ciekawego totalnie nie ma. Pewnie nie wiem, co z tym porobię. Może sobie porobię jakieś kontrakty czy coś. Z tych gorszych rzeczy. Nie mam pojęcia. Także jeśli chcecie yy, tą A W P-kę, tą A W P-kę. Ta A W P-ka mi się całkiem podoba. Jest okej. Tą A W P-kę albo tego Glocka. No, ten Glock też jest taki. No, jest okej. Yy, także dawajcie swoje tradingi w opisie. Jak wrócę pewnie pod koniec października z urlopu, yy, to rozlosujemy sobie dwie osoby, które dostaną.
Także no naprawdę spodziewałam się czegoś więcej. No, ale nie pykło totalnie nic. Y, Także jeśli spodobał Wam się odcinek, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i komentarz. Może, może jak będą Wam się podobały takie odcinki i będzie dużo łapek, to tak jak wrócę z Polski, to może nagramy kolejny taki odcinek z openingu, może samych skrzynek. Yy, może wtedy coś siądzie. A tymczasem zapraszam Was na Discorda, yy, Twitcha. Streamy będą, jak tylko wrócę z Polski. Będzie rocznicowy stream, na pewno będzie stream z nagrodami jakimiś. Jakiś tam dwunastogodzinny czy coś takiego. I koniecznie zapraszam na Instagrama, bo, bo jak jestem w Polsce, to dodaję dużo Instastory. Jest tam dość ciekawie. Także zapraszam, zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Yy, miłego dzionka życzę, pałatki.